Ale jeżeli ktoś z Was ma doświadczenie z behawioryzmem zwierzęcym, to pewnie wie, że wchodząc do stada, trzeba ułożyć relacje w tym stadzie.
Czy wiedząc to, co wiem dzisiaj na temat tego człowieka, zatrudniłbym go na tym stanowisku jeszcze raz?
Czy jest zestaw zachowań, które należy prezentować, żeby ułatwić ludziom podejmowanie decyzji, żeby im po prostu chętnie robili rzeczy, których specjalnie chętnie nie robią?
Tylko głupcy nie mają wątpliwości. To nie są słowa Lenina, wbrew pozorom. To są słowa nie tylko Sokratesa, ale wielu innych mądrych ludzi. Faktycznie wątpliwości są czymś, co cechuje intelekt.
To byśmy powiedzieli, -1 to jest taka osoba, która nie no, generalnie fajnie, ale tak jak ktoś sukces odnosi, to lekko boli.
No i rzucacie Państwo tym pieniążkiem. I teraz nie ma żadnego znaczenia, co spadło. Zanim Państwo spojrzycie na to, co spadło, chodzi o to, żebyście obserwowali, co się tutaj dzieje. W splocie słonecznym.
+1 byśmy powiedzieli, fajnie, jest taki upewniony w sobie, ale jakby trochę za bardzo. Odrobinkę za bardzo. My mówimy, kupiliśmy sobie samochód, mówimy, świetnie, wiesz, to jest strasznie fajnie, ja też kupiłem sobie.
Jakiekolwiek rozmowy byście Państwo prowadzili z headhunterkami, z headhunterami, podkreślam, po 50. To są najcenniejsi ludzie. Po 50, czyli już mają 25 lat doświadczeń. Odkryjecie Państwo ze zdumieniem, że większość rekrutacji jest robionych na nosa, czyli na to.
Ale teraz znajduję sposób, że mimo tych widełek czasowych realizujemy coś, co dla tego zespołu beze mnie było nie do osiągnięcia. To się nazywa sukces.
W zasadzie sam do siebie zacząłem mieć w pewnym sensie pretensje, no bo jeżeli ja z litości mam kogoś utrzymywać, to co ja robię wobec tych ludzi, którzy się na to stanowisko nadają, a stoją w kolejce?
Bardzo często to, że pracujemy w czymś 20 lat, jest raczej przeszkodą niż plusem.
Jeżeli wpiszecie Państwo, że ktoś jest profesjonalistą, to nie jest argument, to jest sofizmat. Jeżeli Państwo natomiast napiszecie, że ktoś samodzielnie doprowadza zadania do końca, to to jest argument.
Ale umiejętność doprowadzenia do sukcesu i taka klarowna komunikacja, że ludzie wiedzą dokładnie, o co mi chodzi, a jeszcze do tego jestem upewniony w sobie, pewny siebie. Gdybyśmy połączyli te trzy elementy, to właściwie moglibyśmy już zacząć pracować. Na tym zacząć budować. To są trzy elementy, moim zdaniem 95% menadżerów nie łączy tych trzech elementów.
Jeżeli mamy do czynienia z dwójką ludzi, którzy mają te same kompetencje, koniec końców 80 kilka procent respondentów decyduje się na osobę, która ma, nazwijmy to w cudzysłowie, bardziej zadbaną aparycję.
Że nie ma takiej techniki, którą mogę dzisiaj wam przedstawić, ona będzie pasowała do każdego. To już się skończyły czasy takich technik, naprawdę.
99,9% przyczyn, dlaczego ludzi zwalniamy, są dwie.
Po pierwsze, głupie zachowanie, a po drugie charakter.
Konkretni ludzie, którzy pozwalają na konkretne rzeczy, bądź nie pozwalają na konkretne rzeczy. Nie ma czegoś takiego jak kultura organizacyjna. To jest jakiś banał, mit.
Proszę Państwa, różnica między myśleniem operacyjnym a strategicznym jest jak między polowaniem a świniobiciem.
Wszyscy ludzie są wspaniali i cudowni, ale oni mają w dupie bariery. Żebyście nie wiem co zrobili, nie wiem na jakie szkolenia ich wysłali, będzie jak do tej pory.
Jeżeli masz potrzebę wyjścia na środek i ponarzekania na swoich ludzi i powiedzenia wszystkim, jakich masz debili w zespole, to pamiętaj o tym, że tych kilku mądrych, którzy siedzi na sali, pomyśli sobie, ach, co za debil.
No, ciekawe nawet. Tylko takie niepraktyczne, nie u nas. Świetne przykłady, ale kompletnie nie u nas. No my jesteśmy specyficznie. Ten czerwony sweter to jednak, wiesz.
Normalne dwójki to są ludzie, którzy nie traktują pracy tak ambitnie jak państwo i oni nawet nie chcą jej tak traktować. Oni przychodzą do roboty, a ich świat jest w domu.
Zanim wjedzie ta karoseria, to już, rozumiesz, jest polakierowana. Coś niesamowitego. Tak byśmy to urządzili, ale się nie da. Hello? No nie da się. No takich menadżerów mamy debili po prostu.
Umiejętność prowadzenia prezentacji, umiejętność właściwego prezentowania własnego zdania oraz obrony tego zdania jest umiejętnością, która jest poszukiwana.
Średnio efektywni mówią, Boże, to już jest koniec, teraz nas wszystkich pozwalniają, że nikt tego nie zrobi, to jest niemożliwe. No jak to, komu mam to sprzedać? Nawet to już nie ma komu, no wszyscy już mają, prawda?
Drucker w pierwszych podręcznikach to było to jego słynne Management by Objectives. Rok chyba 55 albo 6. On ze zdumieniem zwrócił uwagę wtedy na to, że najważniejsi są kierownicy. Czy w fabryce, czy w innych organizacjach. Ponieważ kierownik potrafi zatrudniać robotników i ich wyszkolić. W związku z tym on narzuca priorytety.
Czasami tu bywa nawet 40%. To można sobie w tyłek wsadzić szkolenia, konsulting, w ogóle należy nic nie robić. Trzeba się uśmiechać, ładnie w miarę wyglądać, chodzić na spotkania, niewiele się dzieje i liczyć na to, że nie sprzedadzą tego burdelu, w którym pracujemy.
Bo proszę pamiętać, że o szczęśliwych finałach decydują szczegóły, a nie wielkie wizje.
My wiemy, co to znaczy dobry menadżer, czyli wchodzi i on jest w stanie zaplanować, co zrobi i to robi. Jemu się to może nie udać, ale on wie, dlaczego mu się nie udało, co ma poprawić. To jest zawodowiec, no to jak lekarz, to jest zawodowiec.
Menkes zauważył, że to, co ostrzy piłę inteligencji emocjonalnej, to są takie rzeczy jak wpadki, kryzysy, problemy, obsuwy, puste przebiegi.
Dobra, w jednej roli zagrałeś, nie trafiłeś, w drugiej zagrałeś, prawie trafiłeś, ale jeżeli zagrałeś 10 ról i zawsze ludzie byli do kitu, stary, zmień zawód, no. Nie nadajesz się na aktora. Prosty temat.
Mi się nie udało do tej pory spotkać człowieka, który Nie przeszedłby przez kilka zakrętów, z których się podniósł i następnie nie odkryłby jednej prawdy, że te pierwsze dwa zakręty miały głęboki sens, podczas gdy jemu się wydawało, że to jest jakaś kara za to, że on coś zrobił źle.
Ja albo kocham na tyle to stado i psy, że jednak decyduję się na tą ciężką robotę, albo nie, wypad z baru.
Bo my kulturowo jesteśmy wygięci tak, że problem to my sobie najchętniej na czoło nakleimy i wyjdziemy z tym na ulicę. Bo wtedy można o czymś pogadać. Natomiast jak Państwo pogadacie ze studentami w Wielkiej Brytanii, odkryjecie, że problemy są fajne, bo można je rozwiązywać.
Tak patrzę na ciebie, to stary, no masakra. Na przykład, więc możesz usłyszeć coś, czego nie chcesz.
To jest trend, jeśli chodzi w ogóle o rozwój świata na XXI wiek. Rozwiązania kreatywne, standardy, które optymalizują, bądź innowacje, które wprowadzają jakieś zmiany w zakresie na przykład przede wszystkim pakietowania produktów usługami.
Chcę przeformułować sposób myślenia. Nie jest ci potrzebna przewaga. Jest ci potrzebna umiejętność budowania relacji relatywnie szybko, opartych o zaufanie i taka umiejętność dotkliwego wchodzenia w sposób myślenia ludzi, z którymi pracujesz.
2,5 pomysła na 100, jeżeli odnotujemy te 100, to są idee mające walory idei genialnej.
Panie Jacku, pan ma mordę jak świnia. Dlaczego jak świnia? Prawda? Od razu to jest... Dlaczego? Ja myślałem taki jelonek na przykład. Nie, nie, świnia, zdecydowanie świnia. Nie, nie, słyszysz? Ma pan mordę jak świnia. Mówisz, to ciekawe, dlaczego pan tak uważa? Nie, takie uszy pan ma świńskie, jakiś taki w ogóle ryj, tak, no kompletny ryj, od razu widać, że to jest ryj.
To, co odróżnia ludzi, którzy daleko zaszli, od tych, którzy zaszli blisko, to są nawyki.
Żadnych banałów, potem tę książkę przeczytałem, to ważne jest to. Gówno prawda, dzisiaj jest ważne, jutro nie będzie ważne. Zmieniają się 4 osoby w zespole, nagle ważne jest coś innego. Jako zawodowiec mam wiedzieć, co się w środku dzieje.
Co z tego, że jesteś dobry w tym, co robisz, skoro wiedzą o tym niewłaściwi ludzie?